Zauważyliście? Byłem u fryzjera. Ale to nie jest takie istotne może dla tego filmiku. Za to przypomniała mi się jedna sytuacja, która kiedyś miała miejsce u fryzjera. Byłem w Mikołowie w mojej poprzedniej parafii, chciałem się obciąć. No i siadam sobie, jak to u fryzjera, zaczyna pani ze mną rozmawiać, pytać mnie o różne rzeczy i zaraz gdzieś na początku strzyżenia pada to sakramentalne pytanie. Co pan robi na co dzień? Gdzie pan pracuje? Odpowiadam, jestem księdzem. <gasps> Yes! Swoją drogą musiałbym zrobić osobny filmik o tym, jak ludzie reagują na to, kiedy mówię jestem księdzem. Ale wracając. Pierwsze, co pani powiedziała, fryzjerka, to ja tak dawno nie byłam w spowiedzi. Jak często trzeba się spowiadać księże? No mówię jej, że w ogóle ma możliwości wiele w Mikołowie, przed mszami, jest stały konfesjonał w ciągu dnia i tak dalej, i tak dalej. A na pytanie jak często, no to pytam się jej. A jak często ja powinienem chodzić do fryzjera? A ona mówi, no wypadałoby tak raz w miesiącu. A jej na to, no to niech pani tak samo chodzi do spowiedzi. Dbaj o duszę tak samo jak o swoje włosy. Proste. I dzisiaj jest ten dzień spowiedzi. Ja spowiadam się częściej niż raz w miesiącu, zazwyczaj raz na 2 tygodnie, czasem nawet raz na tydzień, żeby być blisko Pana Boga, żeby nie czekać, nie zwlekać, nie zagrzebać się w swoich grzechach. Dzisiaj akurat jest ten dzień, chodźmy się wyspowiadać. Tak jak auto na myjnie, tak dusza do spowiedzi. Trzeba się obmyć. Szczęść Boże, jesteśmy pod Katedrą Chrystusa Króla w Katowicach. Właśnie tutaj widzicie. I dzisiaj chciałem powiedzieć o spowiedzi. 5 praktycznych porad dotyczących spowiedzi. Na jakieś omówienie głębsze tego sakramentu, jakąś teologię sakramentu spowiedzi, no przyjdzie czas, może to będzie w innym filmiku. Porada pierwsza. Podstawowa sprawa, gdzie chcemy iść do spowiedzi. Czy to w kościele parafialnym, czy też właśnie w katedrze, czy w jakimś innym kościele, gdzie jest stały konfesjonał. Warto sobie to przemyśleć.
A także sam konfesjonał. Jeżeli potrzebujemy coś głośniej czy dłużej opowiedzieć, może właśnie lepiej iść do stałego konfesjonału, czy jakiegoś zamykanego, gdzie można spokojnie ze spowiednikiem porozmawiać. Szczególnie starsze osoby, które mają czasem problem, nie dosłyszą, może właśnie lepiej, żeby z takich miejsc korzystały. Są też takie miejsca, warto ich poszukać. Porada druga. U kogo się spowiadacie? To też jest ważne. Czy to wasz proboszcz, czy to wasz wikary, czy może stały spowiednik. Warto mieć osobę, u której się regularnie spowiadam, wtedy się znamy nawzajem, wiemy, jaką drogę już przeszliśmy razem, jest wtedy może łatwiej. Jeżeli się nam zdarzyło gdzieś zrazić w konfesjonale, nie chcemy gdzieś iść do spowiedzi, no mamy prawo wyboru spowiedników, więc w Polsce jest naprawdę wielki wybór księży, miejsc, gdzie można się wyspowiadać. Spróbujmy o tym pomyśleć zawczasu, spróbujmy o tym pomyśleć szybciej niż tak na ostatni moment. Porada trzecia. Właśnie ostatni moment. Porada trzecia to czas. Słuchajcie, to jest bardzo ważne. Taka praktyczna rzecz, to może prosta rzecz, ale właśnie kiedy się spowiadam? Jeżeli ktoś wbiega do konfesjonału i jeszcze dyszy i mówi w imię Ojca i Syna, chwileczkę tylko sobie odetchnę, no to wiadomo, że ta spowiedź będzie jakaś taka nerwowa, w pośpiechu. Jeżeli jest za 5 minut msza święta odprawiana, a ten ksiądz będzie tę mszę odprawiał, no to wiadomo, że nie ma wiele czasu i on też przeżywa pewien stres, przeżywa pewien dyskomfort. Warto zadbać o czas na spowiedź. Pół godziny przed mszą świętą albo w stałym konfesjonale, których jest tak bardzo wiele. Nie czekać na ostatni dzień przed świętami, kiedy kolejki są długie i wiadomo, że wszyscy idą się wyspowiadać na ostatni moment i czekamy, i denerwujemy się, bo jeszcze tyle rzeczy przed świętami trzeba zrobić. Lepiej zadbać o to wcześniej. Czwarta porada to przygotowanie. Przygotowanie do sakramentu spowiedzi. To też jest bardzo ważne, jeżeli uda nam się zrobić spokojny rachunek sumienia, pomodlić wcześniej do Ducha Świętego, to zupełnie inaczej wygląda nasza spowiedź. Jeżeli przychodzimy i akurat jest ksiądz w konfesjonale i od razu wchodzimy do spowiedzi i mówimy jeden, dwa grzechy, więcej nie pamiętam, no bo nie przygotowaliśmy się. To nie jest to najlepsza spowiedź, jaka mogłaby być. Pomyślcie o tym wcześniej, właśnie o przygotowaniu. Może codzienny rachunek sumienia na wieczór, kiedy możemy podziękować Bogu za dany dzień i przeprosić Go za to, co złe. On nas przygotowuje do tej na przykład comiesięcznej spowiedzi. Przygotowanie jest bardzo ważne. Przygotowanie do sakramentu. To wpływa na to, w jaki sposób przeżyjemy spowiedź i o czym będziemy mogli porozmawiać ze spowiednikiem w konfesjonale. I porada piąta, ostatnia.
Po spowiedzi. Po spowiedzi jest pokuta. I taka moja praktyczna rada. Spróbujcie odmówić pokutę jak najszybciej po spowiedzi. Najlepiej od razu, w jakimś krótkim czasie, żeby nie zapomnieć, żeby nie przełożyć tego na ostatni moment, potem przed następną spowiedzią nie odmawiać w pośpiechu. Jeżeli się da, nie zawsze się da, ale jeżeli się da, to spróbujcie odmówić sobie pokutę bezpośrednio po spowiedzi. Wtedy najlepiej to przeżywamy, najlepiej też pamiętamy o tym, chyba że pokuta ma taki charakter, że trzeba ją robić później. No ale jeżeli da się od razu, to spróbujcie od razu. Wtedy na pewno będzie Wam łatwiej i nie będziecie się stresowali, że zapomnieliście pokuty i potem trzeba to mówić w następnej spowiedzi i tak dalej. Tyle moich porad. Ja idę się spowiadać. Mam nadzieję, że Wy też pójdziecie do spowiedzi. Ten czas Wielkiego Postu na pewno nas do tego nakłania. Z Panem Bogiem dobrych spowiedzi przedświątecznych, wielkopostnych wszystkim życzę.